Nie oddamy wam Telewizji Trwam! Cała Polska z was się śmieje! Gdzie są drogi i koleje? Cała Polska z was się śmieje! Gdzie są drogi i koleje? Cała Polska! Chodźcie z nami! Moherami! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Całe zło to PO! Całe zło to PO! Całe zło to PO! Co Polakiem poniewiera! Nie potrzeba nam premiera! Co Polakiem poniewiera! Nie potrzeba nam premiera! Na lewacki ryj! Znajdzie się kij! Na lewacki ryj! Znajdzie się kij!
Chodźcie z nami!
Moherami! Chodźcie z nami! Moherami! Niepodległość! Nie na sprzedaż! Niepodległość! Nie na sprzedaż! Chcemy prawdy o Smoleńsku! Chcemy prawdy o Smoleńsku!
Donald, odejdź, wstydu oszczędź!
Nie oddamy wam Telewizji Trwam! Żeby Polska siłę rosła! Trzeba wodza, a nie osła!
Trzeba być Polakiem, nie Tuska dworakiem!
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Nie przyszliśmy w to miejsce, aby udzielać poparcia obecnie rządzącym, lecz aby wykrzyczeć swoje niezadowolenie i głośno wołać. Dlaczego tak się dzieje? Co jest tego przyczyną? Że w społeczeństwie w 90% ochrzczonych, mocodawcy kłamstwa i walczący z wartościami chrześcijańskimi i polską uczciwą rodziną znów są na fali.
Zapomnieliśmy o tej, o której tak pięknie dzisiaj mówił podczas mszy ksiądz prałat. Zapomnieliśmy o naszej matce, o ojczyźnie. Wolność nie jest czymś danym raz na zawsze. Wolność trzeba pielęgnować, trzeba ją szanować, trzeba o nią zabiegać i trzeba patrzeć władzy na ręce. Ale my byliśmy skierowani wzrokiem na zachód. To stamtąd szły te wzorce, które przyjmowaliśmy bez mrugnięcia okiem. I minęły 23 lata tej upragnionej dla nas wolności. I w jakim kraju dzisiaj żyjemy? Ten kraj jest w ruinie. Dla ludzi nie ma pracy. Młodzi muszą stąd wyjeżdżać, a rodzice płaczą, bo tamci będą na obczyźnie, nie będą wśród swoich. A co mamy w mediach, które miały nam przynieść pluralizm, wybór? Mamy indoktrynację od wielu lat. To już starożytni mawiali, że jeśli się mówi przez 24 godziny na dobę, że 2 razy 2 jest 5, a nie 4, To w końcu to się staje prawdą i wielu Polaków uwierzyły w to, co mówią media tego głównego nurtu. Zapomnieliśmy o ojczyźnie. Kraj bogaty, wspaniały, kraj wspaniałych ludzi. No i co z tego? I za chwileczkę obudzimy się wokół nas, będą jeszcze granice polskie, ale co tutaj będzie należało do nas? Zniknęły polskie fabryki, polskie zakłady pracy, wspaniałe polskie marki, którymi mogliśmy się szczycić w Europie i na świecie. Tego już nie ma.
Telewizja Trwam i nasze radio nam nadają, więc będziemy żądać. Wolnej Polski już nam nie ukradną. Chcę go słuchać i chcę ją oglądać. Wolnej Polski już nam nie ukradną. Chcę go słuchać i chcę ją oglądać. Nie oddamy wam, nie oddamy wam, nie oddamy wam telewizji Trwam. Nie oddamy wam, nie oddamy wam, nie oddamy wam telewizji Trwam.
Nie oddamy wam telewizji Trwam.
Nie oddamy wam,
Nie oddamy wam, nie oddamy wam telewizji Trwam. Nie oddamy wam, nie oddamy wam, nie oddamy wam telewizji Trwam.
Nie oddamy.